Cześć, ja jestem Bartazar, a to jest Battlefield Bad Company dwa. W dzisiejszym odcinku musimy schwytać Kirlenkę. Także nie przedłużamy i robimy to. Dobra, ale tą lornetkę to ja bym nie chciał, wolałbym coś takiego porządniejszego. Da się tu przeskoczyć? Nie da się. Dobra. Jak człowiek po schodach, najprościej.
Jasna cholera! Nie po to tyle przeszłem, żeby kopnąć tu w kalendarz. Dalej! Ruszać się!
Nie tak źle, nie narzekaj.
Nie mamy chwili do stracenia!
Wo, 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 wo. Dostałem.
Coś wcześnie zaczęli, no nie?
<laughs>
Ruszać się! Ruszać się!
To prawdziwe piekło już po nas!
I ten. Ludzie się żywcem palą.
Cholera! Załatwmy ich szybko!
Zaraz rozwalą naszą osłonę na kawałki. Nie damy rady!
Zamknij się i kupę drogi, Hagar! Nie mamy czasu! Zatknij! Nie każdy to słyszą. Chryste!
Smok.
Żołnierze wroga. Zdjąć ich!
Ale pomóżcie mi, nie? Będziecie się patrzeć? To wszystko przez ten smok. Tak kaszlecie. A ty co tu się tak schowałeś dziwnie? Ale jak ty, ty wulgarny jesteś.
Zamknij się i nam się. Tam! To chyba tunel odpływowy.
No to jedziemy ściekami. O, teraz lepiej. Idziecie? A ja mam prowadzić. No dobra. Wszystko na mojej głowie jak zwykle. Nikt ci nie pomoże. A wypłatę wszyscy taką samą biorą. Dobra, jakiś filmik. So will survive. Tak. Ten gdzie by nie był, plus dwadzieścia, minus dwadzieścia, da w tej samej czapce zimowej. No i co teraz?
A, rozumiem. Macie rozkaz wziąć mnie żywcem.
Dlaczego ty się spodziewał?
Tak. Dziękuję. Jak się ruszy, zastrzel go.
Zawsze to samo.
Co proszę?
Mówicie, zastrzel go, jeśli się ruszy, ale tego nie robicie. Powinniście pogodzić się wreszcie z sytuacją.
Sytuacja jest taka, że to my tu mamy broń.
No.
Sierżancie, to manifest okrętowy. Sangre del Toro.
Kto was przysłał?
A, chyba już pora się stąd zabierać.
Przysłał was Aguirre. Zgadza się. To sprytny przeciwnik. Schwytanie mnie tutaj było świetnym posunięciem.
Sierżancie...
Przeciwnik.
Dobrze grał, skoro zaszedł tak daleko. Wy także, muszę wam to przyznać.
Wow, jak zwykle.
Gdzie się podział ten cholerny Rasputin?
Zapomnij o nim, ruszaj się!
No trochę ktoś wypalił w ten budynek.
Kurwa!
Ej, przy mamie też tak klniesz?
Jestem z siebie dumny, pres!
Ej! Niech ktoś kopsnie fajkę, padnięty jestem!
Słodki Jezu, ty szalony pieprzony hipisie!
Spoko, dzieci, film już leci.
<laughs> Ten jest dobry. Tak. Pustynia!
Już mówiłem, nie wiemy, czy jest martwy.
Miejmy nadzieję, że jest, bo jeśli nie...
No to może opowie nam pan o tym statku.
Sangre de Toro był zarejestrowanym w Panamie frachtowcem. Zaginął w czterdziestym dziewiątym gdzieś u wybrzeży Peru.
I nie wie pan, po co mu ten statek, ani co w nim jest, ani jak znalazł się na pustyni.
Nie, nie wiem. Ale jeśli on go chce, to my także. Powodzenia.
Hej! Chyba znalazłem rozwiązanie.
Przyjąłem. Haggard!
No lepiej się zatrzym. Nie wiem, przeleciał przed maską.
To wasz przystanek, amigos. Dalej już nie polecę.
Dobra, nie to nie.
Brawo, wynoszę się stąd! Jest zdecydowanie za gorąco. Wróg ma w powietrzu przewagę. Będę na nasłuchu bez odbioru.
Dobra, dowiedzmy się, co oni tutaj robili.
To jedziemy.
Tutaj!
Oczyściliśmy teren.
W miarę. Fajna taka baza.
No a więc chcą za pomocą tego zlokalizować Sangre del Toro.
Nadal nie łapię, po co Kirylence jakiś stary frachtowiec.
Ne.
Pewnie się wkrótce dowiemy. Piekielny jeździec, tu Bravo dwa dwa. Sprawdź tę częstotliwość. zero jeden jeden alfa.
Tak, są trzy trafienia. Przesyłam je na waszą mapę.
Alfa Bravo Charlie. Dobra, to jedziemy najpierw tutaj, nie? Jedźmy do tej bazy, zobaczymy, co tam jest. Mm. Ru, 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 ru. Powoli, powoli. W sensie, że dalej na nogach, tak? Aha, dobrze mi się wydawało, że ktoś tutaj jest. Ładowanie, szybko, szybko, pomóżcie mi. Gdzie jest reszta mojego oddziału? Dobra, strzelają do mnie, ci se nic z tego nie robią.
Chowam się!
Jakie chować się, o. Patrz, jak się to robi na południu. Teraz, panie sierżancie, pan tam leci. Chodźcie, chodźcie, nie bójcie się. Już jest poczyszczone, spoko. To się skinia, nie? Tu się tak cień odbija. Nic nie widać, świetnie. Jest tu coś w ogóle? Tylko piasek. Piasek i morze. Skrzynka z zaopatrzeniem. Nie, mam wszystko, co by potrzebuję. To, co potrzebuję, to ja mam. Ti, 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 ti.
Mam tu jednego!
Tylko zaszczel.
Uważajcie na krawędzie!
Musimy wspinać się dalej!
Oddajcie im!
R P G na klifie!
O! Dobrze, nie żyje. Tam u góry są. Dobra, snajperka, ale to...
Jesteś cały?
Aż mi się w głowie zakręciło. Takie emocje.
Leżą. Chodźcie. Moja bad kompania. Jakaś baza ukryta w tych górach. A spryciarz się ukrył na klifie. Dobre, dobre. Tam jest. Aj, z rakietki i z karabinka. No, miał fobię teraz. O, że wszędzie są na skałach. Była? To jakiś stary zamek. Dobra. Dobra, już wiem wszystko. Dobra. Gdzie są? Ale ja już ich sprzątnąłem, szefie. Także możemy cisnąć dalej. Gdzie oni są? Nie, to jest trup. Dobra. Granat, uważać. Uważać tam z tyłu. Aha. Jeden, drugi. A, był. Następny leży. Kurde, tu są karabinki, działka. O, o. Mm.
Śmigłowce wroga! Wrogowie na lądowisku na górze! Trzeba ich powstrzymać! Jazda, jazda, jazda! Ja zajmę się tyłami, ty śmigłowcami, jasne?
Dobra, tylko gdzie są te śmigłowce? Gdzie one są? Tego się nie da dać wyżej. A zaraz zginę, bez sensu taka broń. Już wolę tą swoją starą. No już padłem. Dajcie mi zwykłą, klasyczną bazułkę. Ja sobie poradzę. Aha. Dobra, raz, dwa. Wyjdzie kilku jeszcze. O, to już mi się podoba. No to raczej, nie?
Śmigłowce wroga!
Śmigłowiec.
Wrogowie na lądowisku na górze! Trzeba ich powstrzymać!
Cholera, R P G!
Ja zajmę się tyłami, ty śmigłowcami, jasne?
L P G. Trafiłem se?
Trzeba przygwoździć wroga!
Chyba nie.
Znowu padłem? No, padłem. Mi się wydawało, że nie. Dobra, szybka akcja, standardowo. Raz, dwa. Tu wyjdzie jeszcze jeden. Tak. Tak. Tak, snajper. Nie padł? Dobra, padnę zanim cokolwiek narobię. Fajna broń, tylko się długo przeładowuje.
Śmigłowce wroga! Wrogowie na lądowisku na górze! Trzeba ich powstrzymać!
Szybko.
Ja zajmę się tyłami, ty śmigłowcami, jasne?
Jeszcze jeden. To co to, to nie, ja mu nie zadaję. Padł. Dobrze mi się wydawało. A nie chcę umierać tak młodo. Z tego to będzie bieda go zabić. Chyba faktycznie trzeba, trzeba używać tych, tych, tych działek naprowadzających. O, odczep się ode mnie. No to jest jeszcze to mogę zniszczyć. O i co? pięćdziesiąt razy jedną misję będę przechodził. Dobra, gramy. Nie ma czasu. Skupmy się.
Jazda! Rozwalcie go!
Jeszcze się zaklinowałem.
Na ziemię!
Chodźcie, chodźcie. Aha, on nie padł tu. Wyście go nie zabili. Mózgi.
Śmigłowce wroga! Wrogowie na lądowisku na górze! Trzeba ich powstrzymać! Ja zajmę się tyłami, ty śmigłowcami, jasne?
Przecież tego się nie da dać ani wyżej, ani nic. W cel, w cel, w cel, w cel. Błagam, błagam, rakietka w cel. Dobrze spada. Jeden padł.
Jest jeden.
No nie, sorry. To mój. Ale wy mnie tak osłaniacie? Normalnie. Gdzie jest ten drugi? Dobra, ja padnę zaraz. Bo tego się nie da dać wyżej. Spada. Spada, po prostu spada. Wszyscy? Już mam fobię. No.
Wszyscy unieszkodliwieni!
Całe szczęście udało się nam to zrobić. Łatwo nie było z wami, ale co zrobić? I teraz tam mam iść, tak? Chyba. Wejdę się, zobaczę. Co mi szkodzi? Biegiem, biegiem. Przeładuję to za ten czas.
Musimy zabezpieczyć tę stację! Resztą zajmę się ja!
Dobrze, nie widzę problemów, ani przeszkód. Hakuj tam ten internet. A się trzęsie, jak się bawi tym komputerem.
Okej, gotowe.
Okej, okej.
Co jest?
Co tu?
Cholera. Pres, Preston, muszę tu zostać i przypilnować, żeby nie było wahań sygnału. Przejdź do innego kwadratu, a ja tu tymczasem co nieco podreguluję. Może przy okazji uda mi się dowiedzieć czegoś o Aguirre.
On jest podejrzany i to dość dobrze.
Sangre del Toro, jesteś taka.
I to dość grubo jest zamieszany w jakąś dziwną sprawę.
Wprowadzam dla ciebie nowe współrzędne.
Dzięki. Bez odbioru.
Okej, no to jazda. Tamten pojazd wygląda w porządku.
Tamten. No to chodźcie. Przejedziemy się kawałek. O nie, nie. Muszę tędy. Muszę zjechać z tej górki, tak? Czyli tak, już nie mam jednego gościa. Wow, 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 wow. No nie do końca chyba tędy. Coś się już urwało. A. Tu jest jakiś statek na pustyni. Miny. Wolałbym nie wjechać na minę, ale znając moje szczęście, to tak się stanie. Dobra, nie wybuchło. Jedziemy. Zobaczymy, co tam będzie. Skrzynka z zaopatrzeniem. Dobrze.
Dobra. Dobra, kochani, tutaj zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Yy, jak zwykle zapraszam was do subskrybowania, lajkowania tego kanału. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. A następny odcinek nagramy wkrótce. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia, cześć!